Cześć! W dzisiejszym materiale dowiesz się, czym jest analiza kolorystyczna, jak ważna w Twoim życiu i w Twoim wyglądzie jest analiza kolorystyczna oraz co otrzymasz, decydując się na analizę kolorystyczną. Wszystko to i znaczenie tego koloru w naszym wyglądzie pokazuję na przykładzie gwiazd, na przykładzie ich stylizacji, na przykładzie koloru włosów, na przykładzie makijażu, ale także na przykładzie moich klientek i metamorfoz moich klientek, które przeszły ogromną zmianę dzięki zmianie koloru. Wam w ogóle opowiedzieć o analizie kolorystycznej, którą ja osobiście pokochałam od pierwszego wejrzenia. Zakochałam się w kolorach i zakochałam się w tym, jak ogromny wpływ one mają na nasz wygląd i jak jesteśmy również odbierani przez inne osoby. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest analiza kolorystyczna. Analiza kolorystyczna jest usługą, która jest przeprowadzana przez stylistę lub też kolorystę, a najlepiej, jeżeli osoba, która przeprowadza tą usługę, ma wykształcenie zarówno z stylizacji, jak i z kolorystyki, ze względu na to, że bardzo często te dwie dziedziny się bardzo mocno zazębiają i osoba, która ma doświadczenie z tych dwóch dziedzin, widzi więcej niż osoba, która jest wykształcona na przykład tylko w analizie kolorystycznej. Analiza kolorystyczna jest procesem tak naprawdę, który pozwala nam określić na to, jakim typem kolorystycznym jesteś. I w zależności od tego, czy prowadzimy ją stacjonarnie, czy też online, jest ona przeprowadzana tak naprawdę w taki sam sposób, z tym, że po prostu nie widzimy się twarzą w twarz. Stacjonarnie przykładane są chusty i kolorysta patrzy, jak dany kolor na Ciebie działa, a online po prostu wysyłasz zdjęcia w różnych kolorach, które masz w szafie. Tych kolorów musi być naprawdę dużo. Wielokrotnie moje klientki przykładają nawet do siebie po prostu ręczniki w różnych kolorach, czy poszewki na poduszki. I w ten sposób właśnie kolorysta widzi, jak dany kolor działa na Ciebie, tak jakby przykładał do Ciebie chusty, będąc z Tobą i spotykając się z Tobą stacjonarnie. Bo musisz wiedzieć, że typ kolorystyczny określa się na podstawie tego, jakie kolory do Ciebie pasują i jak Twoje undertony w skórze, we włosach, w tęczówce oka, szczególnie w skórze, działają na dany kolor, a nie określa się typu kolorystycznego na podstawie wyglądu. Oczywiście wygląd Twój poziom waloru, poziom chromatyczności, czy też temperatura są wskazówką, jakim typem kolorystycznym możesz być, ale najważniejsze jest to, jakie kolory do Ciebie pasują. Dlatego tak trudno przeprowadzić analizę kolorystyczną samemu w domu, ponieważ samemu nie zobaczysz, tylko wyćwiczone oko zobaczy, jaki kolor do Ciebie pasuje, a jaki kolor do Ciebie po prostu nie pasuje. Analiza kolorystyczna dzieli nam typy na cztery typy, na wiosnę, lato, jesień i zima. I w każdym z tych typów mamy trzy podtypy, czyli wiosna. Możemy mieć jasną wiosnę, możemy mieć ciepłą wiosnę i możemy mieć czystą wiosnę. I oczywiście są to typy, które często na przykład są do siebie zbliżone wyglądem, ale jeżeli porównamy na przykład jasną wiosnę i czystą wiosnę, to ich palety kolorów będą totalnie odrębne. Dlatego podział na te podtypy jest bardzo ważny. Nie daj się nabrać na analizy kolorystyczne i kolorystki, które robią analizę kolorystyczną tylko i wyłącznie na podstawie czterech typów kolorystycznych, czyli tylko wiosna, lato, jesień i zima. Szczególnie nie daj się nabrać na stylistki, które nie znają analizy kolorystycznej, znają właśnie tylko i wyłącznie te cztery typy i tylko nimi się kierują. To bardzo ważny jest ten podział na podtypy, ponieważ tak samo jeżeli weźmiemy sobie na przykład jesień, ciemną, ciepłą i zgaszoną. Zgaszona jesień będzie miała kolory, które będą bardzo przygaszone, ale ciepła jesień już może sobie pozwolić na kolory odrobinę bardziej nasycone, bo to wszystko właśnie zależy od tego, jakim podtypem danej pory roku jesteś. Ale przejdźmy sobie dalej. Czego dowiadujesz się dzięki analizie kolorystycznej? Przede wszystkim poznajesz swoje kolory, indywidualną paletę kolorów, kolory, które są dla Ciebie nieodpowiednie, których powinnaś unikać. Poznajesz prawidłowy poziom kontrastu, czyli jak łączyć kolory ze sobą na bazie jasne, ciemne, przygaszone, czyste. Otrzymujesz przykłady połączeń kolorystycznych, harmonii kolorystycznych, jak możesz łączyć różne kolory ze sobą, aby fajnie wyglądać. Dowiadujesz się, jakie kolory będą dla Ciebie odpowiednie na jasną i ciemną bazę ubraniową, ale także na akcenty w stylizacji, czyli na takie małe powierzchnie w stylizacji, torebka, czy jakiś mały wzór, czy też buty. Zobaczysz przykładowe stylizacje w odpowiednich kolorach dla siebie. Dowiadujesz się także, jaki kolor dodatków jest odpowiedni, biżuterii czy też oprawek okularów. To wszystko jest dzięki analizie kolorystycznej. A teraz pokażę Ci na przykładach gwiazd, co może zdziałać analiza kolorystyczna.
Co może zrobić nieprawidłowy dobór kolorów ubrań? Nicole Kidman, ciepła wiosna, która jest ciepła, czysta i jasna. I takich kolorów potrzebuje tak naprawdę w stylizacji. I zobaczcie, po lewej stronie ten kolor całkowity, czy może nie całkowite, ponieważ poziom chromatyczności się zgadza, ale pierwszy najważniejszy atrybut, czyli atrybut temperatury się nie zgadza, ponieważ po lewej stronie mamy sukienkę chłodną. Nie zgadza się również atrybut waloru, bo sukienka jest ciemna. I zobaczcie, jak bardzo to widać, że ta sukienka jest zbyt ciężka optycznie dla niej, że nie pasuje ona poziomem jasności do jej koloru skóry, czy też do jej koloru włosów, że jest widać to, że ona po prostu tłumi jej urodę. Patrząc na to zdjęcie widzisz przede wszystkim ten ciemny i mocny kolor, a nie Nicole Kidman. A po prawej stronie macie kolor, który jest dobrze dobrany. Kolor ciepły, kolor czysty, kolor jasny, który pięknie współgra z jej urodą. Kolejna, Salma Hayek, inny typ kolorystyczny, ciemna zima. Zobaczcie, co się dzieje. Znowu najważniejszy atrybut kolorystyczny, czyli walor, zostaje nam całkowicie zmieniony. Po lewej stronie mamy sukienkę jasną, po prawej jest sukienka ciemna. Zobaczcie, jak ważny jest ten pierwszy atrybut kolorystyczny i jak ważne jest połączenie tego atrybutu z naszą urodą. Bo zobaczcie tutaj drugi atrybut kolorystyczny, czyli temperatura się zgadza, ale mimo wszystko ona w tej sukience po lewej stronie wygląda tragicznie. Trzeci atrybut już się nie zgadza, bo mamy tutaj kolor zgaszony, a tutaj mamy czysty, czyli taki jak powinien być. Ale chodzi mi o to, żeby zwrócić uwagę na ten pierwszy atrybut, który tak naprawdę jest najważniejszy. Co jeszcze daje nam analiza kolorystyczna? Analiza kolorystyczna to także makijaż, czyli odpowiednie kolory pomadek, odpowiednie odcienie i kolory różu do policzków, cieni do powiek, także kredki do oczu, czy odpowiedni kolor bronzera, bo ważne jest to, czy używasz bronzera w odcieniu chłodnym czy ciepłym. Ale także wskazówki dotyczące makijażu, bo każdy typ kolorystyczny potrzebuje tak naprawdę innego makijażu. Jedne typy wolą makijaże, które są bardzo delikatne, subtelne, inne uwielbiają ciemniejsze smoky eye, roztartą kredkę, a inne jeszcze graficzną kreskę eyelinerem. Wszystko to zależy od tego, jakim typem kolorystycznym jesteś. I tutaj również na przykładzie gwiazd, co może zrobić nieodpowiedni makijaż. Zobaczcie, Scarlett Johansson, jasna wiosna i znowu mamy pierwszy atrybut, który został Po prostu niedopasowany. Po lewej stronie mamy kolory ciemne, po prawej zobaczcie, jak ładnie ona wygląda w jasnym, rozświetlonym makijażu. Po lewej stronie kolory chłodne, a po prawej stronie kolory cieplejsze, czyli takie, jak ona powinna mieć. Zgadza się nam tutaj tylko jeden atrybut, atrybut czystości, chociaż też nie do końca, ale powiedzmy, że on się zgadza. Ale znowu mamy pierwszy atrybut, który się nie zgadza z jej urodą. Uroda jest jasna, po lewej stronie mamy makijaż ciemny. Zobaczcie, jak bardzo jej wizerunek się zmienia w momencie, kiedy ma ona odpowiedni makijaż, a kiedy tego makijażu nie ma odpowiedniego. Kolejny typ. Julianne Moore, ciepła jesień. Zobaczcie, znowu pierwszy najważniejszy atrybut jest zakłamany, jest zły. Mamy makijaż, który jest w chłodnych kolorach, w chłodniejszej czerwieni, w chłodniejszych brązach, w chłodniejszej szarości. A po prawej stronie, który jest cieplejszy, cieplejsze róże, cieplejsze brązy, cieplejsze pomarańcze. Po lewej stronie makijaż, który jest czysty, który jest bardzo graficzny. Po prawej stronie makijaż, który jest przygaszony, który jest ciemniejszy. Nie mówię tutaj o pomadce czy o różu, mówię o oprawie oka. Po lewej stronie on jest całkowicie ciemny, bo ma i ciemniejszą pomadkę, i ciemniejszą oprawę oka. Tak samo tutaj chciałam nie tylko wskazać na właśnie same kolory, ale na to, że po lewej stronie ten makijaż jest bardzo graficzny, a po prawej stronie ten makijaż jest taki bardziej roztarty, miękki i o ile lepiej ona wygląda po prawej stronie. To aż szok jest, co tak naprawdę może zdziałać makijaż, jeżeli jest prawidłowo dobrany do typu kolorystycznego. No i jedna z tak naprawdę ważniejszych kwestii, czyli analiza kolorystyczna i włosy. Włosy towarzyszą nam codziennie. Nieważne, czy mamy je spięte, czy mamy rozpuszczone, są one wokół twarzy. Ich odpowiedni kolor jest bardzo, bardzo ważny. Bo tak jak makijaż nie nosisz codziennie, to tak włosy będą przy tobie codziennie. I w analizie kolorystycznej oceniam Twój obecny kolor włosów. Czy jest on dobry, czy jest on zły, czy może potrzebuje tylko małej zmiany, czy potrzebuje rewolucyjnej zmiany. Otrzymujesz ode mnie przykładowe koloryzacje, czyli takie, które będą dla Ciebie odpowiednie. Możesz iść do fryzjera, pokazać zdjęcie, może nie da się tego osiągnąć od razu za pierwszą wizytą, ale już wiesz, co chcesz zrobić. Fryzjer wie, do jakiego celu ma dążyć. Otrzymujesz odpowiednie kolory farb do włosów. Może nie lubisz chodzić do fryzjera, może ufasz samej sobie i tylko sama farbujesz włosy w domu, ale także otrzymujesz wskazówki dotyczące koloryzacji, bo są typy kolorystyczne, podobnie jak z makijażem, które lubią jednolite koloryzacje, które lubią czyste kolory, ale są takie typy kolorystyczne, jak na przykład zgaszone lato, to Wam już zdradzę, które nienawidzi jednolitych koloryzacji, które lubi koloryzację sombre, ombre, refleksy, balejaże, bo w jednolitych koloryzacjach wygląda po prostu gorzej. I teraz znowu, na przykładzie gwiazd, zobaczcie, co może zrobić odpowiedni kolor włosów.
Jessica Biel. Chłodne lato. Można by pomyśleć, że pomiędzy tymi dwoma kolorami nie ma aż takiej dużej różnicy. Jednak znowu mamy po lewej stronie złamanie, tak jakby, nie wiem jak to inaczej nazwać, najważniejszego atrybutu, pierwszego atrybutu temperatury. Po lewej stronie mamy ciepły kolor, po prawej stronie mamy chłodny kolor. Tutaj także jest, jeżeli chodzi o makijaż, to po lewej stronie mamy ciepłe kolory, po prawej mamy chłodne kolory. I zobaczcie, jak bardzo ten wizerunek się zmienił, tylko zmieniając temperaturę włosów, temperaturę koloru włosów. Dodatkowo można powiedzieć, że po lewej stronie mamy troszeczkę czystsze kolory, a po prawej troszeczkę bardziej przygaszone. I po prawej stronie ona wygląda zupełnie inaczej i o wiele lepiej niż na zdjęciu po lewej stronie. I zobaczcie dalej, co może zrobić nieodpowiedni walor. Reese Witherspoon, jasne lato, którą widzimy po lewej stronie w ciemnych włosach, czyli totalne przeciwieństwo jej urody. Kolor ciemny, kolor cieplejszy, a ona ma urodę jaśniejszą i chłodniejszą. Zobacz, jak wiele wizerunku może zmienić odpowiedni kolor włosów. Zapamiętaj sobie, że kolor włosów jest jedną z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o nasz wygląd i o to, jak jesteśmy odbierani przez innych. Chciałabym Ci teraz pokazać trzy przemiany moich klientek, którym przeprowadzałam tak naprawdę wszystkie trzy usługi, bo zarówno analizę kolorystyczną, sylwetki i kształtu twarzy. Nie będę Ci opowiadała teraz o tych dwóch pozostałych usługach, bo dzisiaj skupiamy się na kolorze, więc chcę Ci pokazać, jak zmiana koloru wpłynęła na moje klientki. Zobacz sobie Agnieszkę, młoda dziewczyna tak naprawdę. Przyszła do mnie, tak jak jest na zdjęciach po lewej stronie, czyli w bardzo ciepłym odcieniu włosów, w czystszym odcieniu włosów, bo to były takie z mocno rudawymi refleksami, co niestety zdjęcia nie do końca oddają. No i w kolorach przede wszystkim ciemnych, w czerni. Agnieszka jest zgaszonym latem i najlepiej pasują kolory chłodne, kolory przygaszone i kolory jasne. I zobaczcie ją po prawej stronie po przemianę, kiedy mamy zmianę koloryzacji, przede wszystkim na koloryzację niejednolitą, gdzie mamy połączenie chłodniejszych, w większości chłodniejszych odcieni i delikatnie cieplejszych pasemek, gdzie mamy jaśniejsze kolory i gdzie mamy chłodne kolory, zarówno w stylizacji, jak i w makijażu. Wiele razy słyszałam, że tutaj Agnieszka wygląda o 10 lat młodziej, bo to właśnie może zdziałać kolor. Odpowiedni kolor w makijażu, w stylizacji i w kolorze włosów. Kolejna przemiana to przemiana Joanny, mojej imienniczki.
Joanna to kobieta już troszeczkę bardziej dojrzała, która przyszła do mnie, tak jak widzicie na zdjęciach po lewej stronie, w kolorach przede wszystkim chłodniejszych, w kolorach bardziej przygaszonych i poza włosami, w kolorach jasnych, a jak możecie zobaczyć, Joanna to ciemna jesień z wpływami od ciemnej zimy. Jej kolory mogą być ciepło-chłodne, mogą być czystsze i też delikatnie przygaszone, ale też kolory przede wszystkim ciemne. Odświeżyłyśmy tutaj kolor włosów na ciemniejszy. Dodałyśmy pasemka czerwono cieplejsze i czerwono chłodniejsze, aby podkreślić te wpływy od drugiej pory roku. W stylizacji używałyśmy i takich, i takich kolorów o takiej i takiej temperaturze, ale były to przede wszystkim kolory ciemne, które były dopasowane do jej urody. No i ostatnia przemiana, jaką Wam chciałam dzisiaj pokazać, to przemiana bardzo młodej dziewczyny, przemiana Roxany, która przyszła do mnie właściwie z taką prośbą, żeby odmienić troszeczkę, odświeżyć jej wygląd. I przede wszystkim Roxana stosowała kolory ciepłe. Zobaczcie na kolor włosów z takim poblaskiem rudości nawet. Stosowała bardziej kolory czyste. No jeżeli chodzi o włosy, no to miała kolory jasne. Jeżeli chodzi o ubrania, to używała kolorów typowo ciemnych. A Roxana jest chłodnym latem z wpływami od chłodnej zimy. Przede wszystkim pasują jej tylko i wyłącznie chłodne kolory. Zmieniłyśmy kolor włosów na ciemniejszy, chłodny brąz. W makijażu podkreśliłyśmy to jej takie chłodne, błękitne oko, używając chłodnych brązów, srebra i szarości, a w stylizacji postawiłyśmy na kolor średnio ciemny, ale chłodny. I zobaczcie, jak przepięknie to widać i jak o wiele lepiej ona wygląda, kiedy te kolory zarówno w makijażu, w stylizacji i w kolorze włosów są odpowiednie. Tyle właśnie może zdziałać dla Ciebie kolor. I nie zrozum mnie źle. Analiza kolorystyczna jest naprawdę bardzo, bardzo ważna. Wydaje się, że dla wielu z Was, że jest to usługa droga, ale w zamian za to, co otrzymujesz w analizie kolorystycznej i co może to zmienić na zawsze w Twoim życiu i w Twoim wyglądzie, to tak naprawdę można powiedzieć, że jest to bezcenne. Bo dostajesz porady, których będziesz używała przez całe życie. Skończą się Twoje wizyty u fryzjera, kiedy idziesz i wychodzisz niezadowolona. Skończą się wizyty w sklepie, kiedy kupujesz ubrania, które później leżą w szafie, no bo jednak w domu stwierdziłaś, że coś do nich nie pasuje. A poza tym nauczysz się kupować kosmetyki kolorowe, które będą podkreślały Twoją urodę, zarówno na dzienne wyjścia, jak i wieczorowe wyjścia. Dlatego właśnie uważam, że analiza kolorystyczna jest potrzebna każdej kobiecie.
Dziękuję Ci, że dzisiaj ze mną byłaś. Dzisiejszy filmik był dłuższy, ale mam nadzieję, że dzięki niemu zrozumiałaś, dlaczego ta analiza kolorystyczna jest tak ważna. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli zostawisz łapkę w górę, bo to pomoże mi dotrzeć do większej ilości kobiet, które również zrozumieją, jak wiele kolor może zdziałać w ich wyglądzie. Jeżeli podoba Ci się filmik, zostaw właśnie łapkę w górę. Możesz również zasubskrybować mój kanał. Zawsze dostaniesz powiadomienie o nowym filmiku. Zapraszam także na mój Instagram, Piękna i Stylowa, gdzie znajdziesz mnóstwo porad o typach kolorystycznych, ale nie tylko. Możesz również zobaczyć więcej metamorfoz moich klientek. Dziękuję Ci, że dzisiaj byłaś ze mną. Do zobaczenia.